Gdy Lena wróciła z pracy, przywitał ją uśmiechnięty mąż. Niemal podbiegł do drzwi, usłyszawszy, jak się otwierają. Żona zdziwiła się takiej zwinności. Zwykle Stas nie fatygował się, by wstać zza komputera, rzucał jej powitanie i grał dalej. A tu już stał w przedpokoju, ledwo łapiąc oddech. Lena pomyślała, że udało mu się przejść jakiś poziom, bo w tej chwili tylko gry komputerowe zaprzątały całą jego wolną przestrzeń. Mąż nie pracował, już prawie rok aktywnie poszukiwał odpowiedniej posady. A tydzień temu ponownie włożył maksimum wysiłku, wysyłając wiele CV. Nie podał konkretnej liczby, bo stwierdził, że naprawdę dużo, stracił już rachubę. Poszedł też na kilka rozmów kwalifikacyjnych. Teraz, założywszy ręce, czekał na rezultat. Tym razem był pewien, że gdzieś na pewno się uda. Dlatego teraz nie był spięty. Wszystkie jego siły poszły na CV, teraz musiał odpocząć. Takie wysiłki zdarzały się u niego nie po raz pierwszy i żona podchodziła do tego sceptycznie. Oczywiście starała się go wspierać. Ale szczerze mówiąc, nie wierzyła, że mężowi w końcu uda się znaleźć odpowiednią ofertę. Nie wątpiła, że ktoś odpowie i zaprosi go na rozmowę. Ale wątpliwe, by Stasowi zaoferowano taką pensję, na jaką liczy. Może dziś coś zaproponowali. Nagle przyszło Lenie do głowy, dlatego mąż jest taki zadowolony. No i dostałaś premię urlopową? Zapytał Stas, wprawiając ją w osłupienie. Żona nie wiedziała, jak zareagować. Było jej przykro, że mąż wita ją z taką radością tylko dlatego, że ona ma przynieść pieniądze. Gdy Lena poznała męża, on kończył ostatni rok studiów, do tego czasu ona już skończyła college i pracowała jako sprzedawca doradca w sklepie odzieżowym. A po raz pierwszy spotkali się w sklepie elektronicznym, gdzie poszła ze swoją przyjaciółką, aby wybrać jej telefon. Młody człowiek zajmował się tamtym samym. Stas od razu przykuł jej uwagę. Nie tym, że chciał ostatniego modelu iPhone A. Tym na pewno nie można byłoby jej zaskoczyć. Lena już widziała tylu takich studentów, że nie sposób ich zliczyć. Mają niewiele pieniędzy, ale biorą kredyty, aby nie odstawać od innych. Przecież trzeba się pochwalić. Dziewczyna tego nie rozumiała. Ale co ją to obchodziło? To ich problemy. Ona przywykła polegać tylko na swojej pensji. Stas był jednym z takich studentów, choć telefon kupował nie na kredyt. Ale przykuł jej uwagę nie posiadaniem pieniędzy na tak drogi zakup, ale tym, że sam opowiadał konsultantowi o parametrach telefonów i wyjaśniał, dlaczego iPhone jest lepszy od innych telefonów. Nawet jej koleżanka, nadstawiając uszu, prawie zdecydowała się kupić równie drogi telefon. Na szczęście kredyt ją przeraził.
Comiesięczne raty były zbyt wysokie. Potem zamienili kilka słów z tym facetem i Lenie wydawało się, że on nawet z nią flirtuje. Uwaga mężczyzn nie była jej obca. Ale ten młody człowiek różnił się od innych. Był ambitny, mówił pewnie, wiedział, czego chce. Jakby mocno stał na nogach. Tak, trochę zarozumiały, ale to było jego atutem. Lena zmęczyła się facetami, którzy sami nie wiedzą, czego chcą. Oczywiście była to tylko spotkanie w sklepie i nic z tego nie wynikło. Ale kilka dni później znowu spotkała Stasę, tym razem w supermarkecie. I wtedy już wymienili się numerami telefonów. Potem była krótka romantyczna historia, a Stas powiedział, że chce założyć rodzinę. On ma poważne zamiary. Kończąc studia, wchodzi w dorosłe życie. Czemu by nie? Zaprowadził swoją ukochaną do poznania z mamą. I tu Lena zaczęła mieć pierwsze wątpliwości. Przyszła teściowa okazała się kobietą o silnym charakterze. Patrzyła krytycznie na wybrance syna. Jakby to coś takiego spadło im na głowę. A dlaczego sprzedawca? Jak tylko dowiedziała się, gdzie pracuje Lena, zapytała Polinę Siergiejewna. W ogóle to czy nie ma wykształcenia? I choć Lena wyjaśniła, że ma dyplom szkoły policealnej. Studiowała na operatora systemów informatycznych. Przyszła teściowa i tak wątpiła w jej wykształcenie. Jaki to kierunek, jakaś bzdura. Pewnie nigdzie więcej nie mogła się dostać. Skrzywiła się. To, że dziewczyna pracuje jako jakiś sprzedawca, zdecydowanie nie odpowiadało matce jej chłopaka. Jak może oddać swojego Staśka? Prymuska, mądrale, chłopaka z wyższym wykształceniem i czerwonym dyplomem, za jakąś prostaczkę. Polinie Siergiejewnie nie podobało się w Lenie wszystko. Nawet skromność dziewczyny nie działała na jej korzyść. Ponieważ nie dodawała jej uroku, a zdradzała jej pochodzenie, wychowała się w ubogiej rodzinie. Ale Stasę nic nie niepokoiło. Kochał Lenę. Nic, on zarobi dużo pieniędzy i nie będzie musiała pracować w sklepie. Młody człowiek był pewien, że od razu znajdzie dobrze płatną pracę. Czerwony dyplom miał otworzyć przed nim wszystkie drzwi. Miały na niego posypać się oferty. Wystarczyłoby, że wybierze najbardziej atrakcyjną. Lenie zawsze mówił, że po studiach dostanie prestiżową pracę, a potem zostanie szefem we własnym biznesie i w końcu przeprowadzi się z tej prowincjonalnej mieściny do normalnej cywilizacji. Matka w niego bezgranicznie wierzyła. I Lena oczywiście też. I w tym być może była głupia. Była oczarowana pewnym siebie chłopakiem. Patrząc na niego, wierzyła, że uda im się zbudować szczęśliwą rodzinę. Przyszła teściowa jej wcale nie przestraszyła. Niech się przyzwyczają do wyboru swojego syna. Nie jej przecież z Leną żyć. Ale później stało się jasne, że tak żyć jednak jest trudno.
Polina Siergiejewna przecież przychodziła do nich w odwiedziny i za każdym razem po jej wizytach zostawał nieprzyjemny osad. Lena czuła się zupełnie bezwartościowa. Chociaż to problemy teściowej, że jej synowi nie podoba się, że związał się z jakąś sprzedawczynią. Ale Lenie jakoś było z tego powodu wstyd. I to, że mąż mieszka w jej mieszkaniu i na jej utrzymaniu, to też nie pomagało. Stas nie chce pracować za grosze, ale spokojnie czuje się, siedząc na karku jakiejś sprzedawczyni. Zresztą mąż mówił, że dla niego stanowisko żony nie ma znaczenia. To u jego matki są pretensje, a jemu to obojętne. Lena cieszyła się, że małżonek jest po jej stronie. Wychowano ją tak, że wszystkich trzeba szanować i starała się okazywać szacunek także teściowej. Chociaż ich życiowe wartości się nie pokrywały, nie zniżała się do poziomu tej kobiety. Zresztą o manierach Poliny Siergiejewny w ogóle można milczeć. Poniżała nie tylko synową, ale i jej rodziców. U Leni była wprawdzie uboga rodzina, ale wszyscy uczciwie i ciężko pracowali. I wyrosła z przekonaniem, że wszystkiego trzeba dochodzić własną pracą. Jej rodzice też po cichu krytykowali zięcia, ale nie wypowiadali się o nim negatywnie. Nie wtrącali się do obcej rodziny, a powinni byli mu dać kopa. Bo Stas siedział i z powagą opowiadał, że za jego niespełnienie winna jest system. Nie pozwala prymusowi poczuć się potrzebnym. Powinni byli zapewnić mu dobrą pracę. A zamiast tego proponują takie drobne posady, które nie są godne jego poziomu. To wszystko, co państwo może zaoferować takiemu specjaliście? Lena też mogłaby znaleźć coś godnego jej, ale nie utrzymała się na swojej pracy, aby utrzymać rodzinę. Ale rodzina w osobie męża, wydaje się, zaczyna bezczelnieć. I kwestia urlopu to potwierdzała. Gdy żona powiedziała mężowi, że jeszcze nie ma urlopu, zasmucił się. Jutro żona nie pracuje, czyli pieniędzy też nie będzie. A przecież przyjeżdża jego matka. Chcę, żebyście się pogodzili, dlatego ją zaprosiłem, poinformował Stas. Lena zmarszczył brwi, a ta wiadomość jej nie ucieszyła. Ale w zasadzie nie kłóciła się z teściową, chociaż jej docinki już ją porządnie męczyły. A to, co wydarzyło się 2 tygodnie temu, w ogóle przekroczyło wszelkie granice. Teściowa nie tylko zasugerowała, że Stas robi Lenie przysługę, zostając z nią taką prostaczką, chociaż mógłby znaleźć kogoś godniejszego, ale też dotknęła jej rodziców. Powiedziała, że ci są niedostatecznie wychowani i taką samą córkę wychowali. Mówi, że sami do niczego nie dążą i córce też nie mogli dać niczego wartościowego. W ich wieku już powinni rozumieć, że to dno. Pora się z tego wykaraskać.
Siedzą w swojej wsi i cieszą się, że mają córkę sprzedawczynię, oświadczyła teściowa. Synowa nie wytrzymała i odwarknęła. Poradziła Polinie Siergiejewnie, żeby rozejrzała się wokół siebie. Może to ona siedzi w bagnie i jej wychowanie też daleko jest od ideału. Lena już nie mogła się powstrzymać. Musiała stanąć w obronie honoru swojej rodziny. Jej rodzice na pewno na to nie zasłużyli. Powiedziała wprost, że ma na myśli Stasę, który niezbyt się stara, żeby znaleźć pracę, ale to dla teściowej było wystarczające. Po raz pierwszy podniosła rękę na synową i dała jej kuksańca. Oczywiście dziewczyna nie zamierzała przymykać na to oczy. Było to dla niej szokiem. Nigdy nie myślała, że wszystko może się tak daleko posunąć. Jej cierpliwość się wyczerpała i powiedziała teściowej, że noga jej nie będzie w jej mieszkaniu. Mąż, który był świadkiem tej kłótni, nie interweniował. Wyszedł razem z żoną, ale nawet nie zwrócił uwagi swojej matce. Jak zwykle tylko machnął ręką, mówiąc, że nie warto zwracać na to uwagi, matka jest impulsywna. I w ogóle to Lena wszystko sprowokowała. Nie powinna była reagować, powinna być mądrzejsza. Żona potem płakała z urazy. Bardziej z powodu tego, że mąż jej nie poparł. Jakby nic szczególnego się nie wydarzyło. Tak, później pocieszał, ale bardziej po to, żeby ona nie martwiła go swoim zapłakanym wyglądem. Teraz oczywiście żona się uspokoiła. Postanowiła, że lepiej w ogóle nie kontaktować się z teściową. Ale okazuje się, że Polina Siergiejewna chce się pogodzić. Lena nie mogła sobie wyobrazić, że teściowa będzie chciała naprawić z nią relację. I to jej pragnienie było godne pochwały. Dobrze, dam jej jeszcze jedną szansę, pomyślała dziewczyna. Ale tu mąż ją zaskoczył. Przyswoiwszy fakt, że żona nie będzie miała urlopu, powiedział, że będzie musiała wziąć kredyt. Dlaczego urlop będzie później, żona nie zrozumiała. Ale przecież mama jutro przyjedzie, przypomniał mąż. Okazuje się, że obiecał matce, że Lena kupi jej wycieczkę na kurort jako gest pojednania. Żona otworzyła szeroko oczy. To przecież nie ona uderzyła teściową i nie ona ją systematycznie obrażała, dlaczego miałaby iść na to pojednanie i to jeszcze za pieniądze? Wydawało jej się to absurdalną propozycją, a mąż naprawdę myślał, że to świetne rozwiązanie. Tak, mama na pewno zmieni do ciebie nastawienie, to ją roztopi, uśmiechał się mąż. Okazuje się, że to on zainicjował to pojednanie, uznając, że zdobycie przychylności jego matki można właśnie w ten sposób osiągnąć. Ona od dawna marzy o kurorcie, a jeśli synowa spełni jej marzenie, to będzie wspaniale. Niech sobie pomarzy, odcięła się Lena, niczego jej nie kupię. A jeśli uważasz, że to warunek pojednania, to może pojednanie w ogóle nie jest potrzebne. Mąż się zaskoczył, a potem nerwowo powiedział, że wtedy nie ma sensu, żeby jego matka przyjeżdżała. Lena miała realną szansę, żeby jej się spodobać, a ona wszystko zepsuła. Wybuchł i poszedł do pokoju zadzwonić do mamy.
Lena zdziwiona patrzyła mu w ślad. To był zupełnie inny człowiek, nie ten, za którego wyszła za mąż. Od roku obserwuje jego zmiany. Wcześniej był taki zdeterminowany, a teraz spędza coraz więcej czasu przed komputerem. Wszystkie jego rozmowy o wspaniałej przyszłości to tylko słowa. Starała się nie zauważać jego drażliwości. Przemilczała jego słowa, że to ona hamuje ich rozwój, pracując na nędznej posadzie. Gdyby znalazła coś bardziej prestiżowego, to i jemu byłoby łatwiej z taką żoną. Lena zrzucała to na przejściowe trudności. Ale teraz zrozumiała, że wygodnie jest mu zrzucać winę na innych, a samemu nic nie robić. Wcześniej planowali wspólny wyjazd na wakacje. Ale ostatecznie nigdzie nie pojechali. A teraz mąż proponuje jej, żeby wydała urlop na kobietę, która nigdy jej nie kochała. Nic bardziej absurdalnego już dzisiaj nie usłyszy. Po około 10 minutach mąż wyszedł z sypialni i gdzie powiedział, że matka doradziła mu rozwód. A potem zobaczył, że żona już pakuje jego rzeczy w torby. Tym razem twoja matka ma rację, z sarkazmem zauważyła Lena. Na szczęście rzeczy męża były niewielkie i już po pół godzinie wyleciał z paczkami z jej mieszkania. Pobiegł pod skrzydła mamy. Ona go pożałuje. Pewnie będzie szczęśliwa, że wyrwała go z łap prostaczki. Ale Lenie było obojętne, co myśli teściowa. Ci dwoje wkrótce nie będą jej krewnymi. Dziękuję, że wysłuchaliście tej historii do końca. Proszę Was o wsparcie kanału kliknięciem lubię to, to dla mnie bardzo ważne. Do następnego spotkania.